Ej, to dołączę do niego, wreszcie sprawdzę, czy mu mikro działa.
Zmienić ten. To ja też dołączę, czekaj. A nie mam go w znajomych.
Halo?
Halo?
Mateusz. Ma mikrofon przynajmniej, bo dzisiaj jak z nim grałem, to nie miał mikrofonu.
To może będzie go słychać. Ty, dobra.
Halo?
Mateusz, podaj mi swoją pocztę.
O, jesteś Mateusz!
Po co?
Bo ci coś wyślę.
Jak pocztę?
No, e-maila, nie wiem, czy tam WP, co tam jesteś.
No to mówię.
No.
Mateusz.Duszowicz.
Z małych?
Tak.
Duszowicz. No, no.
Małpa.
Małpa. Gmail.
Nie.
WP?
VP. Nie, V, V.
WP. A VP?
Nie W, tylko V.
Jest takie coś?
Tak, jest takie coś.
.pl.
.pl.
Serio? Nie wiedziałem, że tak coś jest. Pff. I weź mi powiedz, czy tobie to się na tym, na otworzy.
Czekaj. Na chwilę mnie nie będzie, bo muszę otworzyć ten słuchawki.
Co? Otworzyć słuchawki?
Tak, otworzyć słuchawki, skillsy.
Mów.
No weź, jak ci przyjdzie, to weź sprawdź, czy da się to otworzyć. Bo ci wysłałem jedną rzecz.
To już, czekaj.
Arenka.
Nie, Arenka, chłopie.
Mateusz, chcesz rękę?
Nie, ręki są za koksy. Już ci mówię. Palam maila.
VP, ja pierdzielę, co to jest za gówno?
Ja ci podałem takiego maila, którego mało używam. Bo nie chciałem się jakiegoś Gmaila podawać czy coś. Już ci mówię.
Ale miałbyś problem.
No bo nie, co ty chłopie ode mnie chcesz?
<laughs> Chcę ci wysłać pornosy. Gołe baby.
No. Dobra, już się zalogowałem, już ci mówię. X Lennon. Brak tematu.
No.
E Z K V F P.
No nie czytaj, co tam jest, jak ja, tylko... Powiedz, czy ci się otworzyło.
Znaczy
Możesz czytać, bo Leon tak od półtorej godziny czyta, co on wszystko pisze i czyta.
musiałbym to na kompie otworzyć.
A na telefon nie pójdzie?
Musiałbym to na kompie otworzyć. No na telefonie mi nie pójdzie. Musisz to na kompie otworzyć.
Czemu ci na telefon nie pójdzie?
No bo ja nie mogę takich plików jakichś otwierać, bo to jest albo PDF, albo coś takiego.
No to chuj.
A co, o co to chodzi?
Przerobiłem filmik z rzek, tam jak byliśmy nad rzeką, chłopie.
A to minął się... Serio?
No, ale tak przerobiłem śmiesznie jeden filmik. Mogę ci w sumie nagrać telefonem i ci pokażę.
Dobra, ale chłopie,
Mi się wydaje, że zajebiście to wyszło. Znaczy to tak dla beki trochę, ale...
ten filmik, co ci wysłałem?
No, widziałem.
Czekaj, tak ci powiem.
Ej, czemu mi się to nie chce otworzyć? Open.
Ja sobie chłopie wchodzę do babci Tobiasza, nie?
No.
Tam mi mówi, a co tu te buty robią? <laughs> Na balkonie i skarpetki.
Gdzie lecimy?
Ja mówię, że mnie kolega wrzucił do rzeki i skunął. To powiedziała, że tak nie może być. I mi dała suszarkę, zrobiła mi jedzenie, skarpetki mi dała nowe.
O
<laughs>
Serio?
No, nowe skarpetki mi dała.
Który kolega cię wrzucił?
Nie mówiłem, który, ale mówiłem, że mnie kolega wrzucił i to otworzyła taki filmik.
Ej, no jest cały czas czarny ekran, czemu?
Zepsuło się jak zwykle, Rudy.
Ale ten domek taki.
No właśnie, a działało przed chwilą.
Ten.
Mateusz, a jak się z tym czujesz, że jesteś teraz na streamie wielkiego streamera?
No właśnie. Nie, nie chce mi się dzisiaj. Zatrzymaj transmisję.